Jeżeli masz pomysł, co zrobić z halą targową, to koniecznie musisz wziąć udział w debacie publicznej o przyszłości tego jednego z najbardziej charakterystycznych obiektów naszego miasta. dziesiątego kwietnia w auli pierwszego Liceum Ogólnokształcącego przy ulicy Bernatowicza spotkają się specjaliści między innymi od architektury, przestrzeni miejskiej i ekonomii. Twój głos ma znaczenie i może pomóc podjąć jakże ważną dla naszego miasta decyzję. Pamiętaj, dziesiątego kwietnia, godzina siedemnasta, aula pierwszego Liceum Ogólnokształcącego. Na debatę zaprasza Urząd Miejski w Łomży wraz z Ośrodkiem Wspierania Organizacji Pozarządowych. Wydarzenie realizowane jest w ramach projektu Konsultujesz, czyli o dialogu w Łomży, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.